Witajcie na WegeTubie. Dzisiaj robimy taki basicowy, podstawowy przepis na wegański biszkopt. Zaczynamy. A tradycyjnie dokładną listę składników znajdziecie w opisie pod filmem. Naszą pracę zaczniemy od ubicia piany z aquafaby. Aquafaba to jest woda, w której gotuje się cieciorka. Możecie użyć tej wody, która jest na przykład w puszce, jeżeli użyjecie takiej cieciorki z puszki, albo ugotujcie po prostu cieciorkę bez soli i tą wodę dokładnie jeszcze potem zredukujcie. I to jest właśnie aquafaba i ona zastąpi nam tutaj świetnie funkcję jajka. Napowietrzy biszkopt i sprawi, że będzie lekki i puszysty. Dodam też odrobinę soku z cytryny i nie chodzi tu tyle o kwaśność czy smak samej cytryny. Ona ustabilizuje właśnie samą pianę. Dodaję taki proszek, który nazywa się winny kamień. On po prostu świetnie stabilizuje i pomoże nam właśnie w utrzymaniu się tej piany nieco dłużej. Jeżeli go nie macie, to omińcie, ale dobrze go mieć w ogóle. Starczy na długo, a naprawdę przydaje się właśnie wtedy, kiedy ubijamy pianę albo spróbujemy stabilizować kremy. Dodam jeszcze odrobinkę soli, to też pomoże w stabilizacji. Teraz musimy dokładnie ubić aquafabę na pianę. Zajmie to około 6 do 8 minut, dlatego taki stojący blender będzie najwygodniejszy, ale oczywiście takim ręcznym też to da się zrobić. Beza ubita. To jest tak zwany po angielsku soft peak. To jeszcze nie jest tak sztywno ubita piana jak na przykład na bezę. I to w zupełności wystarczy. Musimy zakwasić mleko sojowe. Chodzi o to, żeby dodać cytrynę i tak, żeby białko troszeczkę odseparowało się od takiej swoistej serwatki i to pomoże nam w stworzeniu lepszej jeszcze tekstury ciasta. Mam już wszystkie składniki gotowe. Możecie zobaczyć, że to mleko sojowe zaczęło się delikatnie rozdzielać i o to nam dokładnie chodziło. Ja akurat używam dzisiaj do tego biszkoptu mleka o smaku waniliowym. Też Wam polecam, a jeżeli nie znajdziecie waniliowego, to zwykłe sojowe też się nada i możecie dodać na przykład odrobinę cukru waniliowego albo ekstraktu. Przesieję mąkę tak, żeby pozbyć się jakichkolwiek grudek. Dodaję proszek do pieczenia. Następnie cukier. Mam tutaj zmielony na puder cukier trzcinowy. Im będzie miał drobniejszą strukturę, tym biszkopt będzie gładszy. Oliwa z pierwszego tłoczenia z oliwek.
Daję też odrobinę ekstraktu migdałowego. On świetnie będzie współpracował z wanilią i da nam naprawdę przyjemny, lekki aromat. I na sam koniec sól. Tak jak Wam zawsze mówiłem, szczególnie przy deserach, przy słodkich rzeczach, sól pozwoli naprawdę wydobyć jeszcze więcej smaku. Wszystko dokładnie teraz pomieszam i powolutku, jak już będę miał tą jedną część pomieszaną, wmieszamy pianę. Ta pierwsza część masy jest dokładnie już wymieszana, jest gładziutka i mogę zacząć dodawać pianę. Zawsze przy dodawaniu piany do ciasta jest taka zasada, że dodajemy najpierw 1/3 objętości piany. Specjalnie nie przejmujemy się tym, że możemy wybić trochę tego powietrza. Chodzi o to, żeby rozluźnić tą taką sztywną i gęstą część. I teraz dodaję resztę piany i już bardzo delikatnie takim ruchem zakładającym niż mieszającym połączę obie części. Także biorę i tak zakładam jakby, tak żeby jak najmniej tego powietrza stracić. Ciasto wymieszane i teraz muszę wyłożyć spód foremki papierem i upiec biszkopt. Takimi okrężnymi ruchami w delikatny sposób rozprowadzam na równo całą masę. I teraz pieczemy biszkopt w 180 stopniach, mniej więcej między 22-23 minuty, a pół godziny. Po wypieczeniu dokładnie Wam powiem, ile ta ilość biszkoptu się piekła. Biszkopt spędził 25 minut w piekarniku, 180 stopni. Sprawdziłem wykałaczką, czy już jest na pewno w środku suchy, a samo próbowanie wyjątkowo przełożymy na kolejny przepis, kiedy będziemy właśnie wykorzystywać sam biszkopt do tiramisu, ale to już za tydzień. Dajcie mi proszę znać w komentarzach, co sądzicie o takim przepisie. Dajcie też łapki w górę, jeżeli podobał Wam się ten przepis i zasubskrybujcie kanał, o ile jeszcze tego nie zrobiliście. Cześć! Dzisiaj upiekliśmy wspaniały wegański biszkopt, a jeżeli chcecie wiedzieć, jak zrobić inne wegańskie ciacho, to tutaj link do wegańskiego najlepszego brownie.